Dzień dobry. Witajcie na moim nowym odcinku w Minecrafcie. Dzisiaj jestem w Minecrafcie w świecie, którym jeszcze nie nagrywałam. Który zrobiłem na samym surwiwalu i to jest mój sztandar. Tak czy owak, w tym świecie w dzisiejszym odcinku zamierzam zwiedzić bagna. No po prostu, rozumiecie, zwiedzić bagna. I muszę się odpowiednio przygotować i to będzie dzisiejsza rzecz na odcinku. Tylko mam jedną strzałę. No, słabo mi taką tylko jedną ścianę. Na pewno pochodnie zabiorę. Na pewno kilof, jeżeli znajdę jakieś rudy. Siekierka, jeżeli coś będzie spoko. Miecz też do obrony. Tutaj chleb też do jedzenia. Kuszę zużytą nieźle. O, jest strzała. Okej. No. To wyruszamy. Ogólnie, o. Jeszcze tam poczekam, aż wszystko sobie mi urośnie, ale spoko. Sobie zjem trochę chlebka. O, świetnie. Nie ma tu żadnych interesujących rzeczy. Tyle. W ogóle na tym świecie mam tutaj krainę lodowcą. Może ją sobie zwiedzę na jakimś odcinku. Mam pustynię, na której teraz jestem. Z bagującym się piaskiem. Bagującym się piaskiem. Rozumiecie? Bagujący się piasek, zwykły piasek. Tutaj też jest bagujący się piasek. No. Z osadnikami, które są tam. Które już wierzę wszystko im zrobiłem wieży. Zabrałem co mieli. Ale dalej się tam odradzają, nie wiem dlaczego. Bo ja musiałbym spalić do szpiku. Po prostu całą tą wieżę. No ale jeszcze tego nie zrobiłem. Może zrobię na jakimś odcinku. Chociaż szkoda byłaby straty drewna. Właśnie, mam też takie piękne wodorosty. Właśnie, napiszcie w komentarzu, jak można wydobyć takie wodorosty, żeby były takiego ładnego koloru, jeżeli się da. Bo jak wydobuję kilofem na przykład lub czymkolwiek, to zawsze robi taki martwy kolorowiec. A ja nie chcę, żeby był martwy, tylko żeby był żywy. Więc jak ktoś może, to napisze na przykład, czy można, a jeżeli nie można na przykład, to czy można na przykład uzdrowić ten kolorowiec, bo może coś takiego jest. No.
Może teraz zrobię jakieś osiągnięcie, osiągnę osiągnięcie. Będę mógł wam pokazać, że to jest sam survival, bo każdy dobry gracz Minecrafta wie, że nie można zdobywać osiągnięć po prostu na kreatywie. Widzę, że już później się robi. To jest ta... W ogóle nie zespełnili się. A, zespełnili się. Okej, jednak się zespełnili, ale nie chcę tutaj z nimi walczyć. Ja idę zwiedzić biom. Zobaczyć, czy jest w nim coś ciekawego. Jest strzała w nim. Aha. Ciekawe. O, czy mogę to zebrać? Mogę, spoko. To jest spoko, bo to się może unosić na wodzie. Zbiorę. Tutaj jest jaskinia. Ej, czekaj, czekaj. Tutaj Przepraszam bardzo. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Wy to widzicie? O. Okej. Był jakiś bug. O, zobaczcie. Pole żelaza z baków. Żelazo dostaliśmy. Spoko. Wykopaliśmy żelazo. Tasy te lilie wsadzimy również żelazo. Tutaj ciemno się robi. O, więcej żelaza. No zobaczcie, miał być biom, a jest szukanie żelaza. Patrzenie, gdzie jest zombiaki. Tu słyszę zombiaka. Tutaj jest jasno, bo widzę, że jest lawa. Ja niech ten zombiak przestanie wrzeszczeć. Gdzie jesteś, zombiaku? Ile ich tu jest? Nie idę tutaj. Nie chce mi się walczyć z zombiakami. Nie tym razem. O! Ała. Znowu, gdzie są te zombiaki?
Ja nie rozumiem, to cały czas słychać zombiaki. Dosłownie. Ziemniaki, niech te zombiaki ścichną. Ja cię kręcę. O, wiedźma! Polowanie na wiedźmę sobie zrobimy, jak te zombiaki wreszcie ucichną. A tutaj zanieczyszczona woda. Albo raczej bagnista. I wiedźma. Pokonamy wiedźmę i dostaniemy fajne rzeczy. I może zginiemy przy okazji. Au! Ła, czemu ona mnie rzuciła? Jakąś miksturką. Czyli za chwilę zginę. No dobrze. Czyli zostałam otruta przez wiedźmę. Super. Na odcinku zostałam otruta przez wiedźmę. No ale... O! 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 Jest chatka wiedźmy! Jest chatka wiedźmy! Jak przestanę... Jeżeli nie zginę... Jeżeli nie zginę, to może... Oh my gosh, jedno serduszko. Ale lepiej poczekam. To na wszelki wypadek poczekam. No teraz muszę być ostrożny. Nie chcę zginąć. Może sobie popatrzymy, co robi wiedźma. Tutaj ma swoją chatkę ładną. Ma doniczkę. O, kotek. Ale ładny. Pewnie wiedźmy. Okej, życie się już mi odradza. O, ja cię kręcę, ale mnie zaskoczyła. No nie, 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 nie. Co ona sobie rzuca? Ona sobie pije. A syn nos podnosi. Oj, oż ty! Dostałam jakąś miksturę. Natychmiastowe... Ła! O. O, ja chcę tą doniczkę. Tego, żeby teraz... Świetnie, umrę. Okej, mam doniczkę. Hurra! Za chwilę umrę. Hurra! Jest crafting. Jest kocioł. Kocioł wezmę. Nie wiem, po co mi kocioł, ale po coś na pewno. Crafting? Oczywiście, że sobie wezmę. Nie wiem po co, ale wezmę. Ogólnie fajnie, na bagnach spotkałem chatkę wiedźmy. Ładną chatkę.
Prawie zginąłem przez wiedźmę. To nie jest już takie fajne. I również... Co to jest? Niech to. Okej. Znowu te zombiaki. Nie wiem, co tu na bagnach te zombiaki robią. Mogą sobie coś tam robić, ale... O! O, sobie schowam tą miksturę, bo ona jest natychmiastowe zdrowie, miksturka leczenia. Pewnie fajna. O, no już widzę, że noc się zbliża. Niezbyt spoko. A tutaj fajna rzecz na... Ej, ale fajna jaskinka, prawda? Zobaczcie. Idealne na przenocowanie. Może nawet tak zrobię. Se węgiel zbiorę, ale nie chcę tu przenocować. Skina jest spoko, ale nie bez przesady. Może właśnie pójdę do domu. Mogę stracić dużo. Może na bagnach być fajne rzeczy. Może być tu w nocy dużo wiedźm. Mogą być tu takie nietypowe rzeczy. O, grzyby. A, na bagnach są slajmy. Właśnie, ja chcę mieć trochę slajmiku. Będę nieustraszonym pogromcą slajmików. Właśnie, nie chcę, żeby obok... Ale tu się cicho zrobiło. Okej, okej. Tutaj tak słabo światło się roznosi. Specjalnie? Okej. Ja się trochę tak boję. Jaka jest duża szansa, że zginę? Trochę niestety jest. Ale piękne kwiatki. Sobie zbieram kwiatki, gdy wokół mnie jest noc i zombiaki. No dobra, ale kto mi zabroni? Kto mi zabroni? Nie licząc zombiaków i wszystkich mobów, które mogą mnie potem zabić. Chyba nikt.
Tylko którędy jest do domu? No to jest pytanie. Wepsnę się na drzewo. Cenię sytuację. Tutaj jest wyjście z... O! A! Nie, nie chciałam strzelić z kuszy. Chciałem zjeść coś. Przywódca. Można dostać sztandar, ale nie chcę przenieść na wioskę najazdu. Chociaż najazd byłby fajnym ćwiczenkiem. Cześć, mały pajączku. O co ci chodzi? Chcesz zginąć? No skoro tak, to pomogłem ci. Podaj creeperze. W normalnym biomu. Okej. O nie, o nie. Nie chcę szkieletu widywać. Szkielet jest niefajny. Zostaw mnie, szkielecie jeden. Nie chcę creeperów. Gdzie ten pająk wredny? O, tutaj. Tak się przestraszyłem. To jest wioska, w której chyba nie byłem. Aaa! Super. Nie! No, będzie pokazane, jak szedłem. Nie, czy ja byłem w tej wiosce? O, to jest pytanie. Jeżeli nie, to mogę sobie... O nie! Pomogę ci! Proszę. Już idę na ratunek. Idę na ratunek. Pająk może... Pająk atakuje? Nie wiem. Nie wiem, ja już pójdę spać, bo jeszcze... Ej, No dobrze. Zobaczymy, czy tu byłem. Jeżeli skrzynka jest pusta, no to byłem. Dam mu... Jak to on? Od czego on jeszcze obrywa? Czy te wieśniaki chcą się narażać? To chyba chcą. Chyba te wieśniaki sobie spadają. Okej. Widać, że to jest natrafiłem na... Czemu nie mogę? Aha.
Pożywienie mi się kończy, o tak powiem. Nie, to nie jest dobrze. Trzeba będzie... Nie chcę zgniłego mięsa. Jaki człowiek chciałby zgniłe mięso? Może dać go panowi z emeralda, ale... Nie. Ale piękne kwiatki. Okej. Mamy. Okej, czyli wyprawa. Jeżeli w ogóle uda mi się dojść do domu, będzie udana. Myślę, że naprawdę muszę spalić to miejsce. Na tym piętrze nie ma. Coś jeszcze? Tam na górze jest pewnie jeszcze. Gdzie jest? Aha, wypił płotkę. I lądujemy na wodę. O. Okej. Co? Czy co? Pnączy za też emeralda? Myślę, że to nie jest dobra transakcja. Idziemy dalej. Chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dotrzemy tylko do domu. Posadzimy sobie kwiatki. Zjemy brązowe grzyby w jakiejś potrawce, którą zrobię. O, już widać mój dom. Zjemy znowu chleb. Oh my gosh. Gdybym miał miksturę oddychania pod wodą, z chęcią bym poszedł, ale nie mam. O, co to za ryba? Okej, rozumiem aluzję. Rozumiałem aluzję.
O nie! I zombiak. Chcę iść do tej ryby pokazać, z kim ma do czynienia. Gdzie jest ta ryba? O, tutaj jesteś, miło rybo. Ała! Nie, nie chodziło o ciebie. O czym? Nie chodziło o ciebie, zombiaku jeden. <gasps> What the... O, ale łowy, ale łowy. Teraz sobie wyrzucimy sobie mięso. Tak, do twojego kolegi. Weź sobie. Teraz się zgubiłem. Gdzie jest mój dom? Chyba blisko. Opa! Jesteśmy. Mam ze sobą craftinga. Idziemy do domu. No już blisko. Myślę, że muszę trochę porobić. Okej. Jesteśmy blisko z pole kaktusów. Może sobie... A, pole niemiłych kaktusów. Widzę, że tutaj chcę. Urosło wszystko? Nie, jeszcze to nie urosło, naprawdę. Czemu? Okej. Dodamy kolejny crafting. I mamy 3 craftingi. Super. Sobie dodamy też kwiatki. Okej, zrobimy sobie tutaj pole kwiatkowe. Znaczy nie pole, dróżkę. A daj grzybami? Nie. O! I tutaj czym? Tulipanami. Okej. Czekaj.